Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z premier. Dzisiaj udajemy się do Hyundai'a, który ma dzisiaj nam pokazać najnowszego Hyundai'a Ioniqa 9, czyli przedstawiciela naprawdę dużych, konkretnych, luksusowych SUV-ów, które w szczególności mają być samochodami elektrycznymi, mocno futurystycznymi, z dużymi zasięgami, ale naprawdę z bardzo, bardzo premium wnętrzem. A to, co stoi dosłownie już za mną, to właśnie jest Hyundai Ioniq 9. Zapraszam do paru informacji, szczegółów oraz do tego, jak faktycznie wygląda najnowszy Hyundai Ioniq 9. Hyundai Ioniq 9, czyli przedstawiciel naprawdę dużych, luksusowych SUV-ów, które mają być naprawdę sporej wielkości, bo to jest ponad 5 metrów długości i ogromny rozstaw osi. Co najważniejsze, bardzo ładny, nowoczesny, futurystyczny design, inspirowany także samolotami z lat 30. Trochę tak samo jak w przypadku na przykład Ioniqa 6, który był już pokazywany jakiś dłuższy czas temu. Bardzo duża bateria, prawie 110 kWh oraz co najważniejsze ogromny zasięg 600 nawet 20 km według WLTP. No i co najważniejsze, ten samochód nie jest także słaby, bo moc tego samochodu może nawet wędrować do 420 koni, bo w końcu to auto elektryczne. To i to właśnie wygląda Hyundai Ioniq 9. Tak jak możecie zobaczyć, obłości w tym samochodzie nie brakuje. Nie ma tutaj ostrych kantów, jak w przypadku na przykład Ioniqa 5 czy 5N. Mamy tutaj więcej obłości, okrągłości. W końcu jest to inspirowane właśnie tym lotnictwem lat 30. Przednia część, tak jak widzicie, jest naprawdę bardzo przyjemnie zaprojektowana. Widać tutaj te charakterystyczne pikselowe elementy oraz co najważniejsze, dosyć dużo rzeczy zostało ukryte za taką plastikową blendą, pod którą dosłownie są wszystkie radary. Mamy tutaj też aktywne klapy, które automatycznie się podnoszą po to, żeby oraz jak najbardziej efektywnie też chłodzić cały system akumulatorów. Tak jak widzicie, samo nadwozie jest naprawdę bardzo dużych rozmiarów. Co ważne, ten samochód jest naprawdę ogromny. Zobaczcie, jak jest konkretnych rozmiarów. Ponad 5 metrów długości i największy możliwy rozstaw osi, jaki jest dostępny w całej marce Hyundai. Mamy tu ponad 3 metry i 13 centymetrów rozstawu osi, dzięki czemu zmieścili tutaj tą ogromną baterię 110 kWh, która pozwala faktycznie przejechać do nawet 600 km. Rozstaw osi widać na pewno także na tylnym rzędzie siedzeń, ale warto też na pewno wspomnieć o takich paru detalach stylistycznych, o delikatnie zaoblającej się też sylwetce do tyłu, bo ten samochód ma być bardzo mocno aerodynamiczny, bo ma też niski współczynnik CX.
Ten współczynnik 0,259 jest bardzo, bardzo niski współczynnik, który do tej pory był zarezerwowany raczej dla samochodów o nadwoziu limuzyny.
I co najważniejsze, delikatne chromy, bardzo ładnie to wkomponowane tutaj w tylną część oraz, tak jak możecie zobaczyć, ładnie podkreślone nadkola. Koła 285 o profilu 45, 21 cali, bo w końcu ma robić to naprawdę porządne wrażenie. Tak jak widzicie, trochę wzór nawiązujący powiedzmy jakkolwiek do Mercedesa, takie mocno trochę szprychowe, wyciemnione w środku, ale polerowany rant też jest. A tak wygląda, moi drodzy, z tyłu. Zobaczcie na te bardzo mocno charakterystyczne pionowe lampy. Nie przypominają wam pewnej szwedzkiej marki? Może i trochę. Mocno obły, z taką sylwetką niesamowicie mocno opadającą. Mamy tutaj niesamowicie mocno wtopione logo, jeśli chodzi o Hyundai'a. No i co ciekawe, zatopiony napis Ioniq 9. Tak, tutaj niestety jest piano black, ale mamy też układ HTRAC, czyli mamy tutaj wersję z podwójnym napędem i konkretną mocą. Jak z bagażnikiem? Jeśli chodzi o bagażnik, Zobaczcie na to, przestrzeni kompletnie tutaj nie brakuje. Wpakowane dosyć duża ilość walizek. 338 litrów pojemności po rozłożeniu wszystkich możliwych rzędów siedzeń, a po złożeniu tylnego rzędu siedzeń mamy nawet 620 litrów pojemności, więc zapakujecie tutaj całą rodzinę bez większego problemu. Co Hyundai także chce pokazać, walizki wchodzą dosłownie w każdym rozmiarze. Elektrycznie otwierana klapa, od razu też z możliwością reglowania zamków, oświetlenie LEDowe i tak jak widzicie, walizeczki wchodzą sobie bez żadnego problemu. A jak pytacie się także o te światła, to już spieszę z odpowiedzią tak. Górna część też się świeci, jest to tak zwane trzecie światło stopu, a pod tym światłem ukryto jednak faktycznie wycieraczkę. Ogromny rozstaw osi daje Wam spore możliwości zaaranżowania wnętrza. Tak jak możecie zobaczyć, klamki w Ioniqu 9 są automatycznie chowane po to, żeby była lepsza aerodynamika, a wnętrze, tak jak widzicie, jest naprawdę spore. Ten samochód występuje w różnych wersjach konfiguracyjnych, jeśli chodzi o środek. Mamy tutaj także tylny rząd siedzeń, mamy też przedni. Może być to wersja 7, jak i 6-osobowa. Tak jak widzicie, przestrzeni tu kompletnie nie brakuje. Co fajne, są dwie wersje wyposażenia, jeśli chodzi o tylny rząd siedzeń. Mamy fotelek z możliwością także przesuwania przód-tył, regulacji przestrzeni na nogi oraz, co ważne, mamy też możliwość dosłownie obrotu fotela, dzięki czemu dosłownie niczym w multivanie możemy obrócić się do naszych pasażerów sobie z tyłu i dosłownie grać tutaj w pokerka na dłuższych trasach, co jest bardzo fajnym elementem. Oprócz tych foteli są fotele dostępne z funkcją relaksu, w których na przykład mogliście zobaczyć w naszym materiale z Ioniqiem 5, w którym dosłownie wyjeżdżał podnóżek spod fotela, więc tutaj takie same fotele wylądowały też na tylnym rzędzie siedzeń. Stylistykę zobaczcie, że mamy dolną część foteli z bardzo wygodnej, przyjemnej, miękkiej skóry oraz, co najważniejsze, w jasnej tapicerce na dole oraz takiej przyjemnej, ciemniejszej na górze. Wersja nazywa się dosłownie Kaligrafii. Tak, tą. Wow! Nagłośnienie firmy Bose, roletki na oknach. Co ciekawe, dodatkowa strefa klimatyzacji dla drugiego, jak i trzeciego rzędu siedzeń i nawet mamy podgrzewane, jak i wentylowane fotele. Pojawił się dosyć duży schowek. Ty, tu jest nawet wykładzinka w środku. Materiały to są po prostu mega. Schowek, który jest otwierany od tyłu, który możecie także otworzyć sobie od przodu, na przykład od strony dosłownie kierowcy czy pasażera. Mamy też złącza USB-C, które mają moc nawet 100 W, czyli możecie sobie spokojnie tutaj z tyłu pracować na MacBooku i będzie tutaj odpowiednie zasilanie też dostarczane oraz sterowanie przednim fotelem, trochę tak jak w przypadku chińskich samochodów, czy właśnie typowo koreańskich, gdzie możecie sterować sobie fotelem pasażera siedzącego dosłownie przed wami. Miejsce na kubeczki oraz jakieśkolwiek dodatkowe przestrzenie. No i co fajne, cały ten samochód jest naprawdę przyjemnie wykończony, bo podsufitka z mikrofibry, alkantary wysokiej jakości, pięknie podświetlone LEDowo, no i co najważniejsze, ogromna panorama. Ale pytanie jest, czy z tyłu jakkolwiek ktoś dorosły usiądzie?
Jeśli chodzi o wsiadanie do tyłu, możecie to zrobić jak w typowym katalogu, czyli nacisnąć przycisk oraz przesunąć fotel do przodu. Macie jakiś sensowny otwór do wejścia w wersji sześcioosobowej, przejść przez środek i przejść sobie bezpośrednio do tyłu. Tu będzie pode mnie, całkiem nieźle nad głową oraz także przed kolanami. Z tyłu, tak jak możecie zobaczyć, tej przestrzeni na nogi też nie brakuje. I co najważniejsze, nie siedzę z kolanami dosłownie pod brodą. Miękka, przyjemna tapicerka skórzana, takiej samej jakości jak z przodu, tak samo i z tyłu. Miejsce na odłożenie dosłownie dwóch konkretnych kubków oraz nawiewy, czy też złącze USB-C. Dobra robota, Hyundai. A jak z przodu? Można powiedzieć, że czujecie się dosyć mocno zbliżeni wnętrzem do tego, co znacie na przykład z Hyundai Santa Fe. Fotele, które w tej wersji są naprawdę świetnie wykończone, macie bardzo przyjemne, miękkie zagłówki, dobrze wyprofilowany fotel, to robi na pierwsze wrażenie naprawdę bardzo pozytywne wrażenie. Duża konsola, która jest dosyć mocno różniąca się względem tego, co mogliśmy znaleźć właśnie w Santa Fe, bo w samochodzie elektrycznym mamy więcej przestrzeni. Ogromny podłokietnik otwierany, pod którym mamy mnóstwo dosłownie przestrzeni, którą możemy jeszcze sobie jakkolwiek, powiedzmy, powiększyć. Dwa miejsca na kubki, duża ładowarka indukcyjna z tym motywem dosłownie tych pikseli. Mamy tu taga NFC, znając życie do tego, żeby ten samochód jakkolwiek wiedział, kiedy mamy wirtualny kluczyk. Tryby jazdy, przestrzeni tutaj mamy troszeczkę i co najważniejsze, ta konsola jest w pełni ruchoma. Możemy ją sobie mocno odsunąć do tyłu albo także mocno podsunąć do przodu, w zależności od potrzeb. Miejsce na kolejne telefony, czy jakkolwiek na jakieś wasze drobiazgi. Tutaj kolejne miejsce na odłożenie telefonu, tutaj lampę UVC, która sterylizuje wszystko z bakterii, tak jak w przypadku na przykład Santa Fe, C, USB-C, USB-C. Kurczę, moi drodzy, to naprawdę świetnie wygląda. Zobaczcie na te wszystkie materiały. To są przyjemne materiały, które naprawdę są wysokiej jakości. Które podświetlenie ambientowe, duże, konkretne, przyjemnie miękkie podłokietniki. No i to, co najważniejsze, to są te wirtualne lusterka, dzięki którym mamy więcej technologii oraz jest to dosyć przyjemne, widzę, w korzystaniu, bo ten ekran jest dosyć dobrze zlokalizowany w takim naturalnym miejscu dla kierowcy i to jest oczywiście element pakietu technologicznego, który możecie sobie dokupić w tym samochodzie. Dwa duże 12,3 cala ekrany połączone w taki łuk, to już jest takie znane oczywiście z Hyundai'a Santa Fe. Konkretna duża kierownica, trochę wzorowana niczym na Range Roverze. Mamy tu też możliwość komunikowania się za pomocą tych kropek z kierowcą, czyli stan naładowania samochodu, ładowanie i tak dalej, i tak dalej. Duży, ogromny wręcz head-up display, nagłośnienie Bose'a, zrealizowany wybierak do skrzyni biegów, a tak naprawdę selektor kierunku jazdy w ten tradycyjnej formie dla Hyundai'a. Bardzo przyjemny oczywiście system multimedialny z mnóstwem ilości technologii w środku i bardzo przyjemnie działający. Tradycyjny układ klimatyzacji to jest bardzo duża różnica względem EV9, na którym ten samochód jakkolwiek powiedzmy bazuje. Mamy bardzo duży, przyjemny, czytelny układ klimatyzacji z tradycyjnymi fizycznymi pokrętłami. Piękne materiały, delikatne tutaj satynowe powiedzmy nawiązanie do jakkolwiek materiałów aluminiowych, chociaż to jest takie troszeczkę gumowane i dosłownie piękny dekor z napisem kaligrafii podświetlony za pomocą ambientu. Horrendalnie miękkie słoneczniki. Można się tutaj rozkoszować w szczególności materiałami, technologią, a Dwa razy klikamy i frunk otwarty. A pod tą maską 58 litrów pojemności franka lub także 80 parę litrów pojemności w zależności od napędu, bo tak jak widzicie, pod maską ciężko stwierdzić, że jest silnik elektryczny, a jest, bo mamy dwie wersje napędowe. Jest wersja o tylnym napędem, gdzie mamy tam okolice 200 koni, następnie kiedy wybierzemy sobie już napęd 4x4, pojawia nam się już układ typu H-Track, dzięki któremu mamy 313 koni, a ta wersja, która jest tutaj, jest to najmocniejsza wersja Performance, gdzie mamy ponad 400 koni. Mamy tu przyspieszenie do setki w wymiarze 5,2 sekundy do pierwszej setki. Auto, jak to w przypadku elektryków, do lekkich nie należy. Tak prezentują się wersje: wersja Technic, Unique, Calligraphy, wersja RWD, AWD oraz AWD Performance. Ponad 700 Nm momentu obrotowego, co jest fajnym elementem, zasięg 600 km, masa niestety dosyć duża, bo prawie 2600 kg. A, zapomniałbym, ładowanie tego kolosa jest naprawdę, jak to w przypadku Hyundai'a, konkretne. 800-woltowa instalacja elektryczna, możliwość ładowania prądem stałym do 350 kW i to co najważniejsze, od 10 do 80% raptem tam 25 minut, więc naładowanie tak ogromnego akumulatora na stacjach powiedzmy Ionity nie będzie większym problemem, bo wiemy, że te samochody się naprawdę szybko ładują.
Był taki artykuł na Elektrowozie, gdzie wieszczono, że ten samochód będzie dużo, dużo droższy od konkurenta bliźniaczej marki. Wcale nie będzie dużo droższy. Ta cena będzie, no podajmy ten zakres, Arturze.
No to będzie cena gdzieś pomiędzy 310 a 320 tysięcy za wersję, która startuje tą RWD.
I tak oto, moi drodzy, wyglądają pierwsze wrażenia z pokładu Hyundai'a Ioniqa 9. Ciekawie wyglądający samochód z ogromną baterią, bardzo potężnym zasięgiem oraz niesamowicie dobrym wykończeniem w środku. Jestem niesamowicie ciekaw, jak ten samochód będzie jeździł, bo będzie tam też sporo technologii, jeśli chodzi o zawieszenie, czy właśnie o sporą moc także pod maską, a tak naprawdę na obu osiach, bo to w końcu samochód elektryczny. Ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo dzięki Wam my możemy jeździć na prezentację, pokazywać Wam dosłownie te samochody, które wchodzą także na nasz polski rynek. Więc nie zapomnij o subskrypcji kanału, jest nas coraz więcej, a my widzimy się już w kolejnych tradycyjnych testach albo i prezentacjach, premierach na kanale MotoOkiem. Dzięki, cześć, hej!